Reżyseria Ireneusz Machnicki. Dźwięk i montaż Krzysztof Praszkiewicz. Wystąpili Bożena Furczyk, Joanna Domańska, Urszula Bartos-Gęsikowska, Justyna Kabała, Agnieszka Grankowska, Lech Filipowicz, Hanna Chojnacka, Małgorzata Lalowska, Gabriela Czyżewska, Agnieszka Feilhauer i inni. Śpiewały Ewa Lachowicz i Dominika Rej.
Każda chwila może być hitem. S K. Muzyką się żyje.
Ach, jak ja lubię Fantę o smaku waniliowego. Jest pyszna, kosztuje aż trzydzieści pięć złotych. Na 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 na. Fanta smakuje jak Fanta.
Samolot w powietrzu, łódka na morzu i nie zabrakło też parowozu. Tomek i przyjaciele. Nowy numer z trzema pojazdami zabawkami już w kiosku.
Chyba rozumiem, o co wam chodzi. Spróbuję coś na to poradzić. Ciekawe, do czego to służy.
Nie wiem. Może potrzeba iskry.
Hej, teraz możecie sterować kulkomobilami. O!